Już niebawem na 47. prezydenta Stanów Zjednoczonych zostanie zaprzysiężony Joe Biden.
We did it. We did it, Joe. You're going to be the next president of the United States. <laughs>
Put an end to a presidency that has failed to protect this nation. Isn't an iron worker, a firefighter, an educator, a nurse, paying a higher tax rate.
Jego życie było pełne dramatów. W grudniu 1972 roku stracił żonę oraz maleńką córeczkę w wypadku samochodowym. 30-letnia Neilia Hunter oraz jej roczna córeczka Naomi zostały pochowane na cmentarzu St. Joseph on the Brandywine w Greenville w stanie Delaware. Ranni zostali wtedy także dwaj synowie Bidena, Robert i Joseph, którego pieszczotliwie nazywano Beau. Biden przyznał po latach, że rozważał wówczas samobójstwo. W 1977 roku polityk wziął ślub z modelką Jill Jacobs, z którą ma córkę Ashley. W 2015 roku syn Bidena, Beau, zmarł na nowotwór mózgu. Został pochowany nieopodal swojej matki i siostry.